Kupuj gry na g2a.com. Link znajdziesz w opisie. Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku GTA 3. Ruszam dalej, lecimy do Asuki. Asuki? Asuka, Asuka, Suka, Asuka, dobra. Dawaj mi ten samochód. Nie lubię tam do niej jeździć, no ale cóż. Dobra, tędy chyba tędy. Z tego co wiem, to tę misję u tego jej, nie wiem, brata, czy u kogo tam, to sobie mogę spokojnie pominąć. Nie są mi w ogóle potrzebne do przejścia. Okej. Pojawiły się pytania, czy będzie jeszcze San Andreas i Vice City. Szczerze mówiąc nie wiem, ponieważ wychodzą też inne gry, które będę chciał ogrywać, więc prawdopodobnie na chwilę obecną nie, a być może sobie przyjdziemy na streamach. To wtedy bardzo możliwe, że to po prostu poleci na streamingu.
A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this.
I ogólnie zauważyłem, słuchajcie, coś takiego, że
Steal a police boat and sink his career.
rozpoczął się wrzesień i w wrześniu zawsze dużo osób, nie wiem czemu, nie wiem czym to jest spowodowane, że po prostu bardzo dużo osób mówi lepsze streamy na YouTubie i tak dalej, nie? Wydaje mi się, że chyba ci, co chodzą jeszcze do szkoły w jakiś tam sposób, to po prostu ten. A co, ja mam go dogonić, czy co? To po prostu chcą oglądać w szkołach czy coś, no ale przecież apka Twitcha też jest, nie? Będę blisko, nie? To policyjną jeszcze, lol. Już niedługo. Misja zaliczona, nice. Strasznie, mówię, strasznie, strasznie krótkie są tu misje, przynajmniej tak na tyle co obecnie już tutaj gra ma, już trochę tej gry, aby nie patrzeć, przeleciało. To w sumie to takie kruciaki, kruciaki. No ale w sumie to też nie ma co narzekać, ponieważ to taka była technologia dawniej, nie?
To też nie można było zrobić nie wiadomo jakich długich misji i tak dalej, nie? Jakichś bardzo złożonych, nie? To jednak te czasy. 2001 rok, jakby nie patrzeć, nie? 2001 to jest 22 lata już ma gierka. 22 lata, jasny gwent. Niektórych osób, które mnie tutaj oglądają, to jeszcze na świecie nie było. No i teraz jak mam sobie to stąd wysiąść w ogóle? Bo ja do tego. O, dobra. Ja nie mogę... O! Spoko, dzięki. <laughs> Nie ma tak skoczyć do wody i się utopić. Ach, no ale dobra, zaliczona misja, także kit majonez. Weźmiemy sobie samochód stąd, lecimy znowu do Asuki, gdzie tu jest wyjazd jakiś. Skoro tu gdzieś wjechali, to gdzieś musi być wyjazd.
You lost it, buddy!
Upsi. Gdzie ja w ogóle jestem? W którym miejscu? Okej. Okej, dobra, myślę, że możemy jechać tędy. Tutaj moglibyśmy przelecieć nad drogę. Strasznie dużo ludzi, nie? Jak na taką... Na 4:30 to tych ludzi jest tutaj multum. Nie wiem w sumie, ile mi tu jeszcze zostało tej gry. Muszę sobie policzyć tej misji, ale troszeczkę jest. Ale może faktycznie do przyszłego tygodnia powinienem skończyć, słuchajcie. Dobra. No i czasami widzę, tak się lubi bugnąć, że nagle po prostu wychodzi do menu, nie? Do mapy. No dobra, okej. Asuka, kolejna misja. Wypłata dla Reja.
It's my handsome handyman. Maria's all tied up at the moment, but I'll tell her you called.
Who's that, Asuka? You know, I know I've been a naughty girl, but I really need to pee, okay?
It's time you met our man inside the LPD. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions.
Okej. No to Rej jest gliną? O kurde. A w sumie Yakuza zawsze miała jakieś tam układy z gliniarzami, nie? Dobra. Gdzie ta... A, okej, to w sumie blisko. To mógłbym sobie wziąć ten samochód, ale...
Czasami te samochody są tak nieogarnięte, że to jest dramat. Znaczy w sensie nieogarnięte. Strasznie nimi czasami miota. Ale to już w sumie styl jazdy, czy styl jazdy. Styl zachowania tych samochodów, to on zawsze był tutaj taki gumowaty trochę. Też wydaje mi się, że w GTA 4 pamiętam, jak grałem, nie? To też był... Co jest? To też był taki trochę gumowaty ten styl. Kurde, że on tam rozjeżdżał tych ludzi, jasny gwent. To jest budka telefoniczna. Dzwoni, dzwoni.
Get to the phone in West Belleville Park.
<laughs> Spoko. Kurde, i to jest najgorsze teraz, że mamy tutaj policję na ogonie. Może się jakoś uda im uciec, spylić. A już się udało w sumie. Dawaj, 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 dawaj. Ale nuggetsiki, uuu. <laughs> Kurde, to czas leci, a ja nuggetsy oglądam. Kolejną budkę.
Get to the phone on Liberty Campus.
Campus Liberty, okej. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Dobra. Troszeczkę na skróty. Minuta 38 do celu, czy do końca misji w zasadzie. Ło! Holender to gdzieś. Wysiadaj, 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 wysiadaj.
Get to the phone in South Belleville Park.
No, chyba sobie jaja robisz.
Wsiadaj, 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 wsiadaj. Takie jeżdżenie od budki do budki. O, policja nie reaguje, jak do mnie strzelają. Ewidentnie mnie tu nie lubią. Dawaj, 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 30 sekund, Holender jasny.
Uh-huh, you're not.
Okej, mam ją.
Meet me in the toilet block in the park.
W parku przy toaletach. Oj, znowu ten deszcz brzydki.
How are you? Howdy.
Opłacało się tak po prostu jeździć od tej budki do budki, jakby chłop nie mógł powiedzieć od razu, że spotkajmy się tu i tu? Co to miało na celu? Totalnie to nie robiło dla niego znaczenia, żadnego.
You must be Asuka's new errand boy. You got the money? Is it all here?
Podobnie trochę do tego, do Salvatore.
And I know what you're thinking. Another bent cop. Well, it's a bent world. Just because I lost a few partners, those suckers from Internal Affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer, but I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me.
Okej, misja zaliczona. Okej, mamy teraz Reja, o ile dobrze pamiętam, to w tych misjach to od Asuki tej ostatniej nie musimy robić, tylko możemy teraz zrobić już chyba dla Reja, o ile dobrze pamiętam. Ale dobra, to zróbmy dla Reja tą misję. Uciszyć kapusia, okej.
That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in Whitsett property down in Newport, some apartment behind a car park. Torch that place. That's it. Flush him out when you hunt him down. Make sure he never talks to nobody.
Okej.
Hey, y'all. How are you?
Aha, tylko mam grenade.
Hey, y'all. Hey, y'all.
To pewnie teraz nie wyjdę z tego. A dobra, na szczęście jest wyjście. No dobrze by było. Co jest? Dadzą mi jakiś samochód, Holender, jasny.
Cotton picking cream puff.
Siadaj.
Leave me alone.
Właśnie, kurczę, no pasowałoby do tego, do Ammunition podjechać jeszcze.
Yeah,
Mamy tu gdzieś jakieś po drodze, no kurde, nie mamy, średnio. No bo same granaty to mogą być średnie, no ale dobra. Gdzie on? Czy tu? Dobra, to w sumie... A i co, ja mam sobie tam niby trafić? O kurwa! Okej.
That scumbag!
Jak ja mam sobie do tego trafić, do tej dziury? <laughs>
It's not easy working.
No ale kurde, to Ammunition jeszcze by mi pasowało. Holender jasny.
Hey, y'all. Leave me alone.
Bo jak on wyjdzie, to ja nie mam go czym zabić.
How are you?
Czekajcie, zobaczmy, gdzie tutaj najbliższy. O! O. I znowu nie działa ten. Dobra, jeżeli skręcimy tutaj w tą stronę, w lewo. Tutaj po skosie. Dokładnie, podjedziemy do tego Ammunition, co jest po prawej stronie. Otóż to.
You want a license too?
Shut up. Just a drop.
No to brakuje naprawdę celownika takiego, wiecie, żeby można było sobie jakoś spróbować trafić do tego okna.
No wszystko fajnie, okej, już wiemy. Co to są za paczki? O Boże. Dobra, wiem, te paczki, te paczki. No jak ja sam tam trafić niby? O właśnie tak. Ha!
1011 in North Newport. All our cars, officers required urgent assistance Newport. Respond to a 1080 in North Newport.
Kurwa.
Suspect front.
No wsiadaj! O ja pierdyle. Misja nieudana. Fucking. Co, pewnie od nowa. No i potrzebuję tutaj jednak ten... Oj kurwa, i tutaj znowu mam ten. I to jest tak, powiem wam, tak irytujące. Dawaj taksówkę. To jest tak irytujące, że wiecie, jedziecie na misję, kupujecie sobie broń jakąś, po czym nie macie nic, jak się misja nie uda. To jest tak tragicznie zrobione, że... Ale w sumie możemy zrobić tak, że ja go spróbuję wrzucić ten granat do środka, jak on będzie wyjeżdżał tym samochodem, to możemy spróbować mu wrzucić jeszcze jeden granat pod samochód tak naprawdę. Pod ten garaż. Nawet możemy to zrobić jeszcze w ten sposób, że oni tu teraz nie wyjadą, jak zostawimy ten. Okay, tylko trzeba sobie trafić do tego. Dobra. O, no! Kurwa, nie tam.
All our cars, officers required urgent assistance Newport. Respond to a 1080 in North.
Cholera jasna. Znowu mi ucieknie.
This is 1080.
Szlag by to. Dobra, ucieknie, ucieknie już.
Respond to a 1065 in North Newport.
O, misja nieudana, dupa. Znaczy no opcja z tym samochodem jest dobra, tylko kurde, tam pasuje go jakoś lepiej. Jakby to była ciężarówka, słuchajcie. O, ciężarówka byłaby dobra. Ty. Dawaj tą limę. Albo jakąś taką większą. O. Co robi się? Dawaj limę. Z limuzyną będzie im gorzej ten.
Bo ona jest jednocześnie dłuższa. Więc jak zastawię tą limuzyną, to...
Oh my God, what if you hit me?
Mówię, denerwujące są takie misje właśnie, które trzeba po prostu powtarzać, bo coś tam ci nie wyjdzie i tak naprawdę zaczynasz tą misję od samego zera. Nawet musisz dojechać do tego, nie? No ale to są uroki starych gier tak naprawdę, nie? Tam nie było dawniej autozapisów i tak dalej, nie? Po prostu to nie istniało. Dobra, już to wiem, że tutaj jest, tylko teraz trzeba będzie sobie trafić znowu tym. Dobra. <laughs> Tak dla pewności. Dobra. Teraz, żeby tylko to nie wybuchło. Kurwa. No dobra. Ja pierdzielę. No i trafię se tam. No szkurywa. No ja pierdolę. Czemu tu kurwa nie ma żadnego... No. Ten celownik tutaj, jakikolwiek.
Call our cars. Officers require urgent assistance Newport. Respond to a 1080 in
Dobra. Zajebiście zaliczone. <laughs> Ja powiem, że celownik to by się przydał, jakikolwiek minimalny celownik do rzucania. Bo to tak irytuje, tak drażni. Strasznie wkurzające. Upsi.
You asshole! Dog! Animal!
Po prostu to takie, wiecie, rzucanie granatem na przykład na oślep, nie? Tak naprawdę. Dobra, lećmy zrobić zapis.
You freak cat! Got you whole cat!
Ci ludzie rzucający się pod koła. Ale tu mam furę w sumie.
Dobra, pod obserwacją tutaj zapisujemy. No i dobra, słuchajcie, widzimy się w kolejnym odcinku jutro. Także dzięki dzisiaj za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia. W sumie te misje są takie szybkie, że to normalnie maraton można zrobić. Także trzymajcie się, na razie, hej, hej. A jutro sobie ogólnie zrobimy jakoś chyba dłuższy odcinek, taki może godzinny, to polecimy nieco więcej z tymi misjami, bo tak jak mówię, są strasznie króciaki, nie? No, dobra, do zobaczenia w sobotę. Hej, hej.